Cześć siemanko, witam was bardzo, ale to bardzo, słuchajcie, co wam powiem, słuchajcie, to jest taka krótka informacja na temat, słuchajcie, co wam powiem, odcinka dziecka, no słuchajcie, jutro będzie normalny odcinek na tym kanale, słuchajcie, wiem, że nie każdy mnie subskrybuje, komentuje, słuchajcie, jeśli chcecie dołączyć do mnie, do Robin Team, musicie subskrybować kanał, bo wiem, że nie każdy ten kanał subskrybuje, bo wiem o tym, słuchajcie, no co wam powiem, wiem, że to nie ma odcinków po szkołę, tak wiem, widzą, o tym powiedziałem, słuchajcie, jeśli chcecie do mnie dołączyć, to wbijcie 100 subów, bardzo będzie mi to słuchajcie, jeśli, no i co wam powiem, możecie te filmy, które, słuchajcie, mordki, jeśli chcecie to, słuchajcie, mordeczki, jeśli oglądacie film do końca, to mi bardzo mi pomaga, zostaw suba, łapeczkę w górę, ten, no i dzwonek, bo to jest bardzo ważne, musisz, no, jeśli, no, jak na przykład nie oglądasz, jeśli na przykład chodzisz tak samo jak ja do szkoły, słuchajcie, no możecie zrobić lekcję tam coś, możecie zrobić lekcję tam coś i potem wejdziesz na YouTube, wpiszesz Robin Games 159, no i co, powiem jeszcze jedno, podskoczyć ci ja i co możesz zrobić, subskrybuj kanał, bo to jest bardzo ważne. Wiem, że cień odcinków nie ma, ale słuchajcie, muszę wszystkiego się pozbyć, no oprócz tego, tego. Słuchajcie, co wam powiem jeszcze, jeśli chcecie wiedzieć, co będzie z tą serią nadal, to mogę ją kontynuować. Napiszcie w ogóle mi w komentarzu, ile diamentów muszę wsadzić do tego filmu, a czy ile muszę wsadzić ten po... Słuchajcie, no nie każdy jest dobry, wiem, że nie każdy lubi te filmy moje. Słuchajcie, możecie wbić mi to 100 subów, będę, jeśli wbijemy, to wymyślę mega fajny challenge i wam to nawet nagram na telefonie. Słuchajcie, no wszystko nagrałem z telefonu w ogóle, cały w ogóle ten kanał stworzyłem z telefonu. Mam nadzieję, że wam się to podoba, te filmy. Mam nadzieję, że się wam wszystko to podoba, bo lubię, jak mnie oglądacie, tak, no lubię wszystko, słuchajcie, lubię, jak mnie oglądacie do końca. A to mi bardzo pomaga, tylko wystarczy subskrybować z dzwoneczkiem no i dać łapeczkę w górę. Słuchajcie, co powiem, na tyle w tej informacji, mam nadzieję, że wam się spodobała taka krótka informacja na ten temat. No i co powiem, życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, czy tam, ja nie wiem, o której mi tam oglądacie, trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku i to normalnie nagrywamy. A czyli jutro się pojawią, jutro się pojawią normalne filmy, trzymajcie się i widzimy się jutro. Cześć!